Prawie każdy chce go mieć, choć niekiedy jest on kosztem mniejszego metrażu mieszkania. To na nim odpoczywamy, obserwujemy to, co dzieje się na zewnątrz, a niekiedy służy nam jako zapasowa przestrzeń na graty. Mowa oczywiście o balkonie. Skąd się wzięły, jak zmieniały się przez wieki, co znaczą dla mieszkańców, a co dają architekturze i miastu? Tego wszystkiego można dowiedzieć się z wystawy w Centrum Kultury Zamek pod hasłem Na balkonie.
Wstępem do tej wystawy jest prezentacja balkonów różnych ze świata i z różnych epok. To właściwie takie tło, na którym później oglądamy balkony poznańskie. I tutaj są odsłony cztery, mianowicie konstrukcja, czyli w jaki sposób przybliżamy ludziom pewne tajniki architektoniczno-konstrukcyjne związane z balkonami. Później forma, czyli pokazujemy style, którymi charakteryzują się balkony, ponieważ balkon jest takim przejawem najbardziej wyraźnym stylu często w architekturze, często jedynym ozdobnikiem budynku, który możemy oglądać, czasami takim kwiatkiem do kożucha. Później użytkowanie, czyli funkcja, jak my z tych balkonów korzystamy, czy dobrze, czy źle, czy interesująco, w jaki sposób ożywiamy te balkony na różne sposoby.
I tutaj trzeba przyznać, że balkon najczęściej służy do suszenia prania i odkładania zbędnych rzeczy.
I czwarta sprawa, co się dzieje, kiedy balkonu nie ma, dlaczego tak się dzieje, co to znaczy dla architektury, co to znaczy dla miasta i co to znaczy dla użytkowników. Ta wystawa nie jest, broń Boże, próbą jakiejś encyklopedii balkonowej, to jest wystawa typowo wakacyjna, właściwie bardziej inspiracja do tego, żeby później zadrzeć głowę do góry w mieście i spojrzeć na to, co nas otacza po obejrzeniu tych kilkudziesięciu fotografii, tudzież artefaktów, które widzowie będą mieli okazję tutaj obejrzeć.
Wystawa na balkonie przywołuje także najbardziej charakterystyczne balkony na świecie, zachwycające niebanalnym kształtem i różnorodnością.
Nie możemy powiedzieć, że Poznań jakoś balkonami stał szczególnie, tak jak Tbilisi, które pokazujemy na wystawie, czy tak jak Nowy Orlean, który pokazujemy, gdzie te galerie, czy też balkony drewniane, czy też żeliwne świadczą o charakterze całych dzielnic.
Znalazł się tutaj także balkon Zamku Cesarskiego.
Jak najbardziej, właściwie on był punktem wyjścia poniekąd, ponieważ w zeszłym roku organizowałem taką małą wystawę poświęconą bramom Poznania w Bramie Poznania. Później zaproponowałem zamkowi właśnie trochę na bazie tego balkonu i pozostałych balkonów zrobienie takiej mini wakacyjnej ekspozycji o balkonach, a punktem wyjścia jest ten tajemniczy balkon, który budzi tyle różnych skojarzeń, tyle różnych pytań o to, czy miał podgrzewaną podłogę, czy nie miał podgrzewanej. Finalnie okazało się, że jednak miał, chociaż był taki okres, kiedy ustalono, że tego nie było. No i jest to balkon, jakby nie patrzeć, mroczny, bo przygotowany dla bardzo mrocznej postaci, dla Adolfa Hitlera, który jednak na nim nigdy nie stanął. Balkon, który pojawił się w zamku dopiero po 30 latach od zbudowania tej budowli podczas przebudowy w czasach hitlerowskich.
W latach 30. XX wieku w architekturze balkony stały się proste i funkcjonalne, natomiast w latach 40. i 50. często zastępowane były zwykłą barierką. Współcześnie tą przestrzeń nad ziemią często traktujemy jako dodatkowy pokój.
Trzeba powiedzieć, że jest znacząca różnica, niestety, między budownictwem komunalnym, które cały czas tych balkonów mieszkańcom skąpi, dużo budynków komunalnych, co zresztą na wystawie także pokazujemy, tych balkonów nie posiada, albo są to balkony bardzo małych rozmiarów. Deweloperzy kuszą dużymi balkonami i my też pokazujemy, że nie zawsze metraż balkonu, to w pierwszej części wystawy mogą Państwo zobaczyć, nie zawsze metraż balkonu przekłada się na jego funkcjonalność. Czasami zdarzają się takie kurioza jak balkon większy od salonu, ale tak wąski i długi, że właściwie nie wiadomo, czemu on służy, poza tym, że jest i ewentualnie można się pochwalić, że ma się balkon. Tak więc na te aspekty funkcjonalne też zwracamy uwagę i chcemy w jakiś sposób trochę podedukować publiczność, która czasami pewne rzeczy sobie nie uzmysławia.
Na wystawie można zobaczyć także balkony charakterystyczne dla budynków wysokich na Winogradach oraz miejsca w Poznaniu, w których balkony kiedyś istniały, a obecnie ich nie ma. I można też zadać sobie tutaj pytanie, czy balkon jest częścią prywatną czy publiczną.
Oczywiście i to pytanie także sobie zadajemy, bo to jest takie bardzo specyficzne miejsce na styku miejsca publicznego i prywatnego i można się zastanowić, czy to, co wystawiamy na balkon i to, co na wystawie widać, jest jeszcze nasze, czy już należy do jakiegoś dekorum miejskiego. Czasami warto jednak spojrzeć na własny balkon z zewnątrz, co wydaje mi się rzadko robimy, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie oszpecamy miejsca, w którym żyjemy. Z drugiej strony, to wszystko, co robimy na balkonach, jest bardzo ciekawą rzeczą, ponieważ my ożywiamy miasto dzięki temu.
Czy balkony, które zarówno zdobią architekturę naszego miasta, dają często odzwierciedlenie nas samych, jak i pełnią rozmaite funkcje, można czymś zastąpić?
Wydaje mi się, że jedynym zastępstwem za balkon może być oczywiście ogródek i ten balkon jest pewnego rodzaju zastępstwem za ogródek, ten wymarzony przez wielu osób, chociaż ja szczerze mówiąc bym się nie zamienił. Duży balkon jest dla mnie większą wartością, szczególnie jeżeli znajduje się na dość znacznej wysokości, ponieważ jednak widoki, które on oferuje, to możliwość rozejrzenia się, stanięcia gdzieś wyżej, ogarnięcia wzrokiem rzeczywistości z innej perspektywy niż parter, wydaje mi się w balkonie bardzo cenna.
Wystawa na balkonie w Centrum Kultury Zamek potrwa do 28 sierpnia. Bilet ulgowy kosztuje 3 zł, normalny 5 zł. Zapraszamy!